Hejka, jak coś, to już jestem w domu. Nie mogłam do was filmików nagrywać, bo byłam w internacie i tam niezbyt miało gdzie miejsce, ale tu, jak widzicie, jest miejsce, gdzie gadać. Ale i wam nagrywam vloga, bo jestem na wsi, to miejsce mam gdzieś ciągle. To nagrywam sobie i będę nagrywać. Teraz to właśnie spaceruję sobie. Wyszłam i no, sobie chodzę. Ciepło słoneczko, zobaczcie sobie. Jest ciepło słoneczko. Ja sobie wyszłam spacerować, bo w domu trochę nudno. A na dworze jak zawsze jest ciepło, przyjemnie i trzeba zwiedzić trochę. Ten świat, no to co? Siedzenia w domu 24 na, no, challenge. To wam któregoś challenge zrobię, bo trafię siedzieć w domu. To wam zrobię challenge. Ale teraz nie będę robiła challenge'u, że 24 godziny w domu. Dzień i noc tylko. To na razie to nie będę robić challenge'u, bo jak to się nazywa? A, bo jeszcze wracam tam do internatu, to nie będę nagrywać vloga, to będzie ostatni vlog. Ale dobrze, że czas spędzam miło. U dziadków byłam przez parę dni, wczoraj wróciłam. Nie nagrywałam vloga, bo nie było sensu wczoraj nagrywać. To jest piesek. Nie wiem, czy widzicie. Właśnie on na mnie zawsze szczeka na ciągle. Właśnie o to chodzi, że vloga nagrywam. Bo jest fajnie, cieplutko, pogoda w sam raz. Tu właśnie jeszcze jesteśmy w Rudzie jeszcze. Ale na Gorzyki nie idę, bo tam jest z drugą stroną od domu. Tam za mną. To nie chce mi się iść tam aż. To ja tylko tu się tak maszeruję. I wojenkowo sobie pomaszeruję tylko. No. A jak zwykle pogoda ładna. Nie ma nic ciekawego. No to challenge, jak wam mówiłam, zrobię, jak wrócę. No. Zrobię, jak wrócę. To jest mój przystanek. Nowoczesny. To jest mój przystanek. Na tym przystanku żegnam się.